Franciszek Kocurek, Mój Śląsk kochany. Hen, tam gdzieś daleko, gdzie poranne słońce budzić mnie poczyna do służby w żołnierce. Śląska leży ziemia spowita w tysiące pięknych miast i wiosek tętniących jak serce. O ty, ziemio śląska, coś mnie wychowała na swym łonie białym, czarnym i zielonym. Ty coś mnie przy szumie Wisły piastowała i karpackim pięknym odziała welonem. Ty coś mnie po polsku uczyła pacierza, który dnia każdego oddaję w ofierze Bogu, by wysłuchał mej prośby żołnierza i wolność przywrócił ojczyźnie. Franciszek Kocurek, Pokój. Tak wiele dzisiaj o pokoju gadania, dużo o nim piszą, wiele śpiewania. A pokój to nie śpiew i czcze paplanie. Pokój to cisza, to szczere kochanie. Pokój to miłość wzajemna na świecie, to szanowanie drugiego swobody, to zaufania i sympatii zdobycie, to pomoc wzajemna, tego chcą narody. Pokój to radość wokół panująca, dla mężczyzn praca nie wyzyskująca, dla kobiet ciepło rodzinnej miłości, szczebiot dziecięcy i pewność ich przyszłości. Pokój to niby błękit, niby gołębica. Pokój to szczerze podana prawica tym wszystkim, którzy wokół stają, a mimo sprzeczne poglądy nie zdradzają. Więc pokój, pokój, słyszysz wokół, to lud wykrzykuje spragniony, a na myśl o nim rozjaśnia się czoło. Lecz biada pokoju, gdy będziesz zdradzony.